Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak, witam w jednym z ostatnich wiosennych vlogów w tym roku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na północy Szczecina. E, mamy tutaj kilka takich ciekawych zakamarków, e, kilka ciekawych podwórek, e, a także takie e, ciekawe połączenie takich, że tak powiem, dwóch światów. Ten miejski, czyli wiadomo, kamienice, śmietniki, parking dla samochodów i tak dalej, a tuż przy tych kamienicach jakieś działeczki, zejście nad rzekę, czy inne tego typu rzeczy. I to Wam wszystko oczywiście za chwilę pokażę. Mam, mam takie dwa miejsca. Także, moi drodzy, bez zbędnego przedłużania, zabierajmy się za oglądanie. Znajdujemy się, moi drodzy, dokładnie w tym samym miejscu, w którym e, kręciłem pierwszą scenę, e, tylko teraz jest widok na to, co znajdowało się wówczas za moimi plecami. E, mamy tutaj na pierwszym planie takie kilka działeczek rekreacyjnych. E, ta droga właśnie prowadzi od tego podwórka i do głównej ulicy, właśnie na którą to podwórko wychodzi. E, tutaj za tymi tutaj drzewami mamy zresztą widoczną właśnie kamienicę, ale tam za chwilę przejdziemy. E, tutaj mamy właśnie bardzo ciekawą rzecz, mianowicie z tego podwórka właśnie tutaj i za tymi działkami można wyjechać właśnie tutaj na e, takie, nie wiem jak to powiedzieć, baraczki tutaj nad wodą. I na tych działkach również dało się właśnie zauważyć, że ludzie mają różne łódeczki i sobie tutaj można posiedzieć. Bardzo często sobie tutaj panowie na, na ryby gdzieś przychodzą, znaczy panowie, ogólnie ludzie na ryby sobie tutaj przychodzą. Tam jakbyśmy poszli, nie, nie wiem, czy byśmy doszli, ale w tamtą stronę znajduje się ten nowy skwer przy ulicy Lipowej, który pokazywałem wam na wiosennym vlogu rok temu. I właśnie tak to się właśnie prezentuje. I właśnie tutaj mamy piękny przykład tego pomieszania się dwóch światów, tego miejskiego z takim bardzo sielankowym. No jest to właśnie to, moi drodzy, o czym mówiłem. Tutaj mamy właśnie to podwórko, dwie kamienice, a dokładnie jak się odwrócimy, właśnie widać już tam te baraczki i działeczki. Także tutaj właśnie mamy piękny przykład tych wcześniej wspomnianych przeze mnie dwóch światów, tego typowo miejskiego i właśnie tego sielankowego, rekreacyjnego.
Moi drodzy, kolejne podwórko, które chciałem Wam pokazać. E, tutaj mamy kolejne kamienice, ale ciekawy jego fragment znajduje się tutaj. Zobaczcie, że ta kamienica, e, po, znaczy po, po pierwsze to zobaczcie, ile, ile tutaj jest trawy, jak to fajnie sielankowo się wszystko prezentuje. E, a ta kamienica tutaj totalnie wygląda tak, jakby ona, e, w tej trawie tutaj, e, stała. E, tutaj jest bardzo fajna kamienica. Mój tata zrobił podobne ujęcie dawno temu, jak też nagrywał, ale, e, on tego nie robił na YouTube'a, tylko prywatnie na, e, sobie gdzieś tam na płytę. E, tutaj mamy starą bramę, nad którą znajduje się stary poniemiecki napis, ale chyba z tej odległości go nie będzie, nie będzie widać. E, no i tutaj mamy kolejne trzy kamienice, e, tutaj dwie. E, a tutaj po tej stronie, e, są takie już bardziej zagospodarowane działki, takie bardziej przypominające te z rodzinnych o-, ogródków działkowych. E, tutaj nawet ktoś miał, e, gdzieś tam, e, oczko wodne, ale tam akurat kręcą się ludzie, więc nie chcę ich nagrywać. Ale właśnie kolejny przykład takiego ciekawego właśnie pomieszania światów miejskiego z rekreacyjnym. E, Cóż, moi drodzy, to w tym vlogu byłoby na tyle. Mam e, nadzieję, że te miejsca były dla Was ciekawe i ten vlog Wam się podobał. E, dziękuję za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie komentarze. Wszystkiego dobrego. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć!